Witam kochani na moim kanale. Zapraszam dzisiaj na czytanie tarota, na takie tygodniowe czytanie tarota. Zobaczmy, jakie energie będą nam towarzyszyć w tym nadchodzącym tygodniu szesnastego do dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Tydzień, kochani, zapowiada się trójką denarów w odwrocie. Karta, która niesie informację, że nie jest to dobry dzień na przykład na jakieś poważne rozmowy w sprawie pracy. Nie jest też to dobry dzień, żeby inwestować, wydawać te pieniądze. Generalnie w tym dniu dobrze by było zastanowić się nad wartością, wartością pieniądza, zastanowić się, co tak naprawdę jest nam potrzebne, a co nie. Wtorek, karta księżyca, karta emocji. We wtorek mogą wypłynąć do wierzchu rzeczy, które wcześniej były skrywane. Ewentualnie Wy zobaczycie, jak to się mówi, na trzeźwo i przytomnie wiele taką sytuację, którą wcześniej bardzo mocno koloryzowaliście. Środa, królowa buław, karta siły, karta wiary w siebie, karta przedsiębiorczości, karta osobowa, wasza karta. Być może to Wy właśnie w tym dniu taką siłą, te, taką energią będziecie dysponować. Warto wykorzystać to. Czwartek, karta zmartwychwstanie w odwrocie, karta, która pokazuje um, pewne sprawy rodzinne, trudne sprawy rodzinne, które tego dnia mogą się e, pokazać, z którymi trzeba będzie coś zrobić, wyjaśnić. Być może sami e, poczujecie, że to jest najwyższy czas, żeby pewne więzy, pewne sznury niekorzystne dla Was porozwiązywać, przeciąć tą taką pępowinę. Piątek, piątek, szóstka denarów, karta inwestycji, karta równowagi. Myślę, że to jest dobry dzień na poważne zakupy. E, sobota i niedziela. Wiecie co? To są karty, które pokazują z jednej strony decyzje, decyzje, które sami możecie podejmować. E, mogą to być nawet takie, ja bym powiedziała, dosyć życiowe sprawy, ale z drugiej strony karty niosą informacje o miłym spędzonym czasie, o spotkaniach, o randkach, o, o zabawie. Także weekend, ten nadchodzący weekend zapowiada się bardzo sympatycznie. Na co należy uważać? Nie brać za dużo spraw na swoje plecy. Nie brać spraw, które do Was nie należą. Spróbujcie zrównoważyć też ten tydzień między pracą a odpoczynkiem. Co możecie osiągnąć? Karta umiarkowania, karta harmonii, karta spokoju, karta dystansu, ale jest to też karta, która pokazuje wielość.
Zasięgajcie zatem wyżej, dalej, a może się okazać, że miło Was ten tydzień zaskoczy. Dużo dobrego Wam życzę. Pozdrawiam.